Cześć, nazywam się Gajana Galstjan i witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiłam skupić się na temacie, który był moją zmorą. W zasadzie wciąż nie lubię tego robić, ale zachowując pewne zasady jest mi znacznie prościej niż kiedyś. O co chodzi? O pakowanie walizki. O ile wakacje są super przyjemne i raczej każdy uwielbia na nie jeździć, niestety tego samego nie można powiedzieć o pakowaniu się. Dlatego dzisiaj przygotowałam odcinek, w którym pokażę, co spakować ze sobą na 7-dniowe wakacje. Niestety zbyt duża ilość bagażu i walizek nie sprzyja, raczej starajmy się mieć tego jak najmniej, ponieważ czym więcej, tym gorzej dla nas, tym ciężej nam się przemieszczać. Najważniejsze, abyśmy trzymały się pewnych zasad, ponieważ to jest klucz do tego, żeby to pakowanie poszło nam sprawniej, przyjemniej, no i żeby niczego nie zapomnieć. Zasada numer 1 jest taka, żeby sprawdzić wymiar walizki. Każda linia lotnicza ma swoje zasady, więc ważne, aby się zapoznać z tym, jaką maksymalnie walizkę, jeżeli chodzi o bagaż podręczny, możemy ze sobą wziąć. No, nie chcemy pójść na lotnisko spakowane, gotowe, szczęśliwe do wyjazdu, po czym się okaże, że nasza walizka jest zbyt duża i niestety, ale wakacje rozpoczniemy <laughs> dodatkowymi kosztami, których wcześniej nie miałyśmy zaplanowanych. Więc to jest zasada numer 1, pewność, jaka walizka będzie przy danej linii lotniczej. Druga złota zasada, zawsze pakuj się z listą. Pamiętam kiedyś, jak nie miałam listy, byłam strasznie chaotyczna, raz pakowałam ubrania, za chwilę przechodziłam do biżuterii, kosmetyki, za chwilę znowu ubrania. To jest najprostszy sposób do tego, żeby zapomnieć połowę rzeczy, żeby spakować pierdołę, kolokwialnie mówiąc, a tego nie chcemy. Więc sprawdzamy najpierw wymiary, a później sporządzamy listę, żeby móc się spakować na spokojnie. Kiedy mamy te dwie rzeczy za sobą, szykujemy wszystko do walizki. Tak więc przechodzimy do pakowania się. Ja otwieram walizkę i zaczynamy. Jeżeli chodzi o ubrania, to zaplanuj każdy dzień z góry i spakuj tylko te konkretne rzeczy. Moim numerem 1 podczas wakacji w ciepłym kraju to sukienki maxi i midi, ponieważ według mnie one oddają idealnie wakacyjny klimat, no i są bardzo uniwersalne, więc mamy 100% pewności, że z nich skorzystamy. Tak jak mówiłam w innym odcinku, generalnie sukienki maxi sprawdzą się przy każdej sylwetce i będą one świetnym rozwiązaniem nie tylko w dzień, ale również przy wieczornej kolacji. Jeżeli masz miejsce w walizce, a podejrzewam, że masz, ponieważ sukienki nie zajmą Ci za dużo przestrzeni, to spokojnie wybierz dwie swoje ulubione, takie wakacyjne sukienki. Właśnie fajne będą różne wzory, takie kwiatowe. Wybierz też takie z dłuższym rękawkiem, żebyś nie miała tylko i wyłącznie takich typowo letnich na cienkich ramionczkach. Więc wybierz jakieś dwie swoje ulubione, ale takie bardziej uniwersalne.
No i jestem przekonana, że Ci się sprawdzą. Nawet jeżeli jedna Ci się ubrudzi podczas wakacji, to masz zawsze drugą, po którą możesz sięgnąć. Sukienka mini zdecydowanie mniej uniwersalna, ale wciąż warto mieć ją w swojej walizce. No i dobrze zwróć uwagę na to, aby była raczej takiego luźniejszego kroju. Dzięki temu w ciepłym kraju, w ciepłym miejscu będzie nam po prostu w niej zwiewniej i przyjemniej. Choć ja lubię też dopasowane sukienki, ale wtedy zwróć uwagę, aby był odpowiedni materiał, aby po prostu nasza skóra mogła oddychać. I tutaj po raz kolejny możesz postawić spokojnie na swoje dwie ulubione. Ja staram się, jeżeli mam miejsce, pakować w ten sposób, że na przykład jedną wybieram z długim rękawem, no to drugą wybieram po prostu jakby przeciwnie, czyli na przykład tutaj mam całkowicie bez rękawów. Dzięki temu na miejscu mam wybór, jeżeli pogoda się pokrzyżuje, to też nie zostaje, że tak powiem, na lodzie. Więc możesz spokojnie spakować dwie swoje ulubione mini sukienki, bądź po prostu zdecyduj się na jedną. Jeżeli możesz, to też wybierz sobie taką na przykład bardziej elegancką. Czasami jest tak, że jesteśmy na wakacjach i idziemy na jakąś mini randkę. Chcemy się wystroić, nie chcemy, różnie bywa, ale jeżeli akurat należysz do tych kobiet, które lubią się wystroić na wakacjach, to śmiało możesz jedną sukienkę sobie taką spakować. Ona sprawdzi się Tobie idealnie na jakiś taki romantyczny wieczór we dwoje. No i pakujemy to jedno na drugim, żeby nie tracić miejsca. Nie samymi sukienkami żyjemy, więc na kolejny dzień warto naszykować sobie kolejną stylizację i niech to będą ulubione spodenki i do tego bluzka. Wybierasz to, co jest po prostu dla Ciebie najwygodniejsze, najprzyjemniejsze i pakujesz gotowy zestaw. I oprócz tego zestaw na kolejny dzień, bardzo podobny, ale ze spódnicą. Czy to będzie maxi, czy to będzie midi, czy to będzie mini, wszystko jedno. Wybierz swoją ulubioną spódniczkę, do niej naszykuj już w domu kolejną bluzkę i tym oto sposobem będziesz miała dwa zestawy, czyli dwa kolejne dni masz już z głowy, nie musisz się zastanawiać, pakujesz gotowca do walizki. No i oczywiście długie spodnie, moim zdaniem warto je spakować i postawić na jakieś ciemniejsze, czarne czy szare, granatowe. Generalnie nasza walizka zwykle wypełniona jest jasnymi ubraniami, więc dobrze mieć chociaż jedną uniwersalną rzecz. No i oczywiście, czym byłyby wakacje, gdyby nie jakiś wakacyjny komplet. Ja jak szukam takiego kompletu, to staram się, żeby naprawdę przypominał mocno wakacje. No i zobaczcie na to. To jest spódniczka i bluzka. Bluzka jest hiszpanka.
Z takim dłuższym rękawem, krótka, ale dzięki temu, że spódnicę regulujemy, na jakiej wysokości chcemy mieć, no to nie musimy wcale tego brzuszka mocno odkrywać. No ale same powiedzcie, czy ten komplet nie jest taki typowo wakacyjny? Moim zdaniem tak. I właśnie warto postawić wtedy na jakieś kwiaty, kolor, żeby coś było takiego typowo wakacyjnego. Więc pakujemy długie uniwersalne spodnie i komplet. No i oczywiście kombinezon, to jak dla mnie obowiązkowo, ponieważ mamy jedną rzecz, która tworzy nam całość stylizacji, a w walizce dużo miejsca nie zajmie. Wybierz swój ulubiony i go spakuj. No i oczywiście plaża. Pakujemy stroje kąpielowe. Ja proponuję zawsze wziąć dwa, gdyby nam się jeden zgubił, ubrudził, zniszczył, cokolwiek, no to dobrze mieć drugi. No i jeżeli idziemy na plażę, to ja zawsze mam tego typu koszulę. Możesz mieć koszulę, sukienkę, kombinezon, generalnie tych opcji takich plażowych jest to naprawdę mnóstwo, więc każda z nas znajdzie coś dla siebie. Ale taką jedną rzecz typowo plażową koniecznie spakuj. Nie samymi ubraniami żyjemy, oprócz tego potrzebujemy jeszcze kilka innych rzeczy, które są po prostu niezbędne. No i jak dla mnie czapka z daszkiem to jest absolutny must have. Jeżeli nie lubisz czapki z daszkiem, spokojnie może to być kapelusz, to już zależy od Ciebie. No i obuwie. Ja wybieram zawsze jakieś takie jedne, bardzo uniwersalne klapki. Te klapki będą pasowały do wszystkiego, do każdej stylizacji, którą mamy, będą one pasowały. No i mamy też wygodne adidasy. Oczywiście tych adidasów nie pakuję do walizki, bo zajęłyby zbyt dużo miejsca. W nich po prostu swobodnie lecimy. Dzięki temu mamy wygodne buty, jeżeli, nie wiem, pójdziemy na jakiś taki trekking, w zależności od tego, gdzie na tych wakacjach będziesz, ale często są jakieś góry, takie miejsca, gdzie takie wygodne buty naprawdę są potrzebne. No i oprócz tego, co tu mam, to jeszcze pakuję takie klapki, czy to japonki kąpielowe, typowo pod prysznic i na plażę. No i oczywiście biżuteria, bez tego również się nie obejdzie, natomiast żeby mieć porządek w walizce i żeby nie mieć chaosu, to ja proponuję używać takich woreczków. Tutaj sobie śmiało pakujesz biżuterię, swoją ulubioną. Dzięki temu mamy porządek, a zmieści nam się wszystko, czego potrzebujemy. Więc to jest moim zdaniem must have. I zawsze biorę ze sobą jakąś taką mniejszą torebkę. Generalnie jest tak, że mamy ze sobą pieniądze, mamy też czasami kluczyk od samochodu, jeżeli na miejscu wypożyczamy, bądź po prostu chcemy mieć pod ręką kilka rzeczy, więc taka malutka torebeczka, ona nie zajmie dużo miejsca, a może na miejscu się przydać.
Oczywiście kosmetyki. Tutaj staram się raczej ograniczyć do takiego minimum. Podczas upałów, podczas wakacji ja zawsze radzę, żeby się nie malować. Jeżeli natomiast chcesz wziąć kosmetyki, to postaw na takie zupełne minimum. Tusz do rzęs, no i warto kupić wtedy wodoodporny. Latem sprawdzi się też fajnie róż, nam tutaj policzki zrobi. Możesz też postawić na bronzer. No i jeżeli chodzi o podkłady, ja raczej unikam i staram się ich naprawdę nie stosować. Jeżeli chcesz, to kup jakiś taki bardzo lekki, który będziesz używała tylko i wyłącznie na wakacjach, bądź są też różne takie bazy koloryzujące, to w zupełności wystarczy. Natomiast co ważniejsze, aby skupić się na kremie z filtrem. Moim zdaniem to jest obowiązek, zarówno tutaj, jak i na wakacjach, tym bardziej. Na twarz najlepiej, żeby to był filtr ochronny z 50, na ciało może to być 20, 10, wszystko w zależności od tego, jaka jest Twoja skóra, czy też lubisz się opalać, czy nie, ale najważniejsze, żeby go po prostu stosować. No i oczywiście kosmetyki wszystkie, czyli na przykład szampon, żel pod prysznic, balsam do ciała, wszystko pakuj w takie małe pojemniczki. Tak czy inaczej nie zabierzesz ze sobą wielkiego balsamu, więc te pojemniczki to jest po prostu obowiązek. Tutaj spakuj sobie krem do buzi, krem pod oczy, spakuj sobie balsam do ciała, szampon, odżywkę, wszystko, czego potrzebujesz. No i jeżeli chodzi o mnie, to ja zawsze obowiązkowo biorę takie maseczki w płachcie. Te maski nie zajmują dużo miejsca, możesz wrzucić je nawet gdzieś pomiędzy ubrania. Jeżeli rzeczywiście czujesz, że już Twój bagaż jest przepełniony, one nic nie ważą i nic nie zajmują miejsca, a generalnie skóra nasza nawet podczas lotu bardzo mocno się przesusza. Więc ja po przylocie od razu taką maseczkę na buzię aplikuję i to jest po prostu mój absolutny must have. No i żyjemy w nowej rzeczywistości covidowej, więc niestety, no ale nie obejdzie się bez tego typu rzeczy. Maseczki zawsze warto mieć przy sobie i moim zdaniem stawiaj na te jednorazowe. Nie ma praktycznie szans, że na wakacjach będziesz dbać o maskę, która jest wielokrotnego użytku, a co za tym idzie, będziesz ubierać po prostu maskę, która jest brudna, a tego raczej nie chcemy. No i tutaj mam antybakteryjny spray do rąk. Czy to jest w podróży w Polsce, czy to nawet nie jest w podróży. Dla mnie to bądź chusteczki to jest po prostu obowiązek. Zawsze mam to przy sobie i zawsze pilnuję, żeby te ręce po prostu mieć czyste, bo pamiętajcie, że podczas lotu dotykamy wszystkiego po drodze. No i raczej nikt tam nie dba jakoś szczególnie o czystość, więc warto, abyśmy po prostu same zadbały o nasze ręce.
No i oczywiście ręcznik. Spakuj minimum jeden ręcznik, jakiś taki malutki. Czasami jest tak, w zależności czy śpisz w apartamencie, czy śpisz w hotelu, że może będziesz miała ręcznik taki do powycierania się w domu, ale może być sytuacja, w której nie masz ręcznika plażowego. Więc bez sensu wtedy kupować na miejscu. Dużo lepiej jest po prostu spakować taki malutki, cienki ręczniczek, żeby zajął jak najmniej miejsca. Oczywiście ja o wszystkim po kolei nie mówiłam, natomiast skorzystajcie z udostępnionej listy. No i generalnie jeżeli chodzi o ubrania, które spakowałam, to były tylko przykładowe, ale pamiętajcie o tym, żeby spakować na jeden dzień jedną stylizację. Jeżeli mamy właśnie to miejsce, ten nadmiar, to spokojnie dwie sukienki, żebyśmy miały bezpiecznie w zapasie. No i mój kolejny trik, który się bardzo na miejscu przydaje, to to, żeby nie żyć na walizce. Po przylocie pierwsze co robię, wszystko rozpakowuję. Mamy te gotowe stylizacje, gotowe sukienki czy gotowe zestawy przygotowane. Wszystko wieszam na wieszaki, układam na półeczkę i dzięki temu przez 7 dni wakacji mam totalny chill out, totalny luz. Nie mam rano, nie zawracam sobie głowy tym, co ubrać, kiedy ubrać, gdzie ubrać, tylko po prostu korzystam z tego, co już wcześniej przygotowałam, więc tego również się trzymajcie. Koniecznie dajcie znać, czy Wam się odcinek podobał, czy się Wam przydała lista, czy macie jakieś śmieszne swoje przygody związane z pakowaniem i wakacjami. Chętnie poczytam. No i oczywiście zachęcam do tego, żeby zostawić like i subskrypcję. I co? Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.